Okay, szanowni Państwo, dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Maciej Markowski, Lechia Gdańsk, rzecznik prasowy. Witam serdecznie jeszcze raz. Spotykamy się na konferencji prasowej przed meczem Stal Mielec Lechia Gdańsk. Lechia Gdańsk, spotkanie zaplanowane na niedzielę 14 maja na godzinę 12:30. Zanim do tego meczu dojdzie, porozmawiamy sobie chwilkę z trenerem naszego zespołu, z panem Davidem Badią. Welcome, coach. Jeśli macie pytania do trenera, to możemy sobie do nich od razu przejść. Zapraszam.
Dzień dobry, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. <clears throat> Przepraszam. Mam pytanie o podejście do tego najbliższego meczu, no bo wiadomo, jaka jest sytuacja, wiadomo, że Lechia spada z ligi. Czy to oznacza, że teraz skoncentruje się pan na tym, żeby dawać szansę młodzieżowcom, żeby wypełnić limit i żeby Lechia nie musiała płacić kary?
It's a question about the approach for the last three games. Do you have plan to get more minutes for the young players maybe?
Dzień dobry. Yes, we have the plan for to use the next match three young players. This is what one of the important points for the last three matches, because there are minutes and that we have to have it in the league, and also they are with us and they deserve to have these opportunities also. And also at the same time, it could be the possibility that newest or new young players can make the debut.
Tak, oczywiście mamy to w planie. Chcemy wystawić na najbliższy mecz trzech młodych graczy. Jest to ważny punkt odnośnie tych trzech ostatnich spotkań. Mamy limit minut do spełnienia i chcemy go wypełnić. Ci młodzi zawodnicy są z nami bardzo długo i po prostu na to zasługują.
Włodzimierz Machnikowski, Radio Gdańsk. A jaki jest cel sportowy? Jak się gra, gdy tak naprawdę o nic się nie gra? No bo wiadomo, że ten cel nadrzędny to było utrzymanie w lidze, więc o motywację zapytam.
The point is to try to be 16, not to be 17 or to be 18. This is one of the sports side. The other motivation is also to use young players that it could be the future of the club. Everybody is professional. Everybody wants to do his best in every match, and this is how we are going to afford the next three matches.
Cel sportowy jest prosty, żeby nie być po prostu niżej, tylko nie być 18, nie być 17, tylko być na przykład 16 w tabeli. To jest sportowa strona, o którą walczymy w tych ostatnich meczach. Również danie szansy tym młodym zawodnikom, którzy po prostu w przekroju tego sezonu pracowali i teraz mogą się pokazać i są po prostu przyszłością tego klubu.
I trenera o plany zawodowe chciałem zapytać, czy myśli już o przyszłości, czy z końcem maja po prostu opuszcza Gdańsk i zapominamy o sobie albo zachowujemy miłe wspomnienia, no bo trener jakby nie było, wyniki się nie zgadzały, ale był człowiekiem rozsiewającym bardzo dobrą aurę wokół siebie.
Now I'm 100% involved for the next three matches. This is what I have in my mind, to make the best image for the team in the pitch, to achieve the points that we have forward, and this is my priority right now.
W tym momencie 100% koncentracji jest na tych trzech ostatnich meczach. Chcemy jak najlepiej przygotować naszą drużynę, aby zdobyć jak najwięcej punktów i to jest w tym momencie dla mnie najważniejsze.
Jacek Główczyński, Trójmiasto.pl. Dzień dobry. Ja chciałem zapytać no, taką trochę dłuższą perspektywę i to nie trenera klubu, no bo klub nie kończy działalności z końcem Ekstraklasy. Czy, nie wiem, od dyrektora sportowego, czy od kogoś w klubie trener otrzymał na przykład listę piłkarzy, którzy zostają tu na kolejny sezon i no, będziemy na nich stawiać na końcówce sezonu, czy też na listę zawodników, których trzeba sprawdzić, bo są wątpliwości, czy oni zostaną tutaj, czy poza młodzieżowcami wszyscy inni to będą wybory trenera, jeśli chodzi o skład. Dziękuję bardzo.
The squad. Did you have maybe the list from the sport director that you should use those players because we want to try them and see if they will be the part of the future of the club, or do you have in mind that you should use young players?
I like to use young players. I think they are the future. There is a strategical plan for the future for the club to make ready for the next season. Also, at the same time that we have to do some minutes for this season, and we have to put everything inside the same glass to make the mix and to find the best 11 for to achieve these different small achievements. You know, we have to use young players, we have to think in the future, you have to be 16, not to be 17, and then with this mix, I will find the best first 11 for the next match.
Trener powiedział, że jakby lubi korzystać z młodych zawodników. Jest to jeden z celów, który ma do zrealizowania, bo tak jak już wcześniej wspominał, jest to przyszłość tego klubu i być może oni będą stanowić o jego sile w następnym sezonie. Chcemy wrzucić wszystko tak jakby do jednego garnuszka i znaleźć tę optymalną jedenastkę na te najbliższe trzy mecze.
Dzień dobry, Oskar Bąk, Radio SK Trójmiasto z tej strony. Jak wygląda szatnia po tym strasznym dla wszystkich fanów i dla was wydarzeniu po spadku, już takim matematycznym? I dlaczego dzisiaj nie mamy okazji porozmawiać z piłkarzami?
There's a question about how the locker room looks like after the relegation, after the feelings, and the question with that is why we don't have a player, but I can talk about that, or maybe about the player, why we do not have player, only press conference. That's the question.
You answer this.
Yeah.
And the other one for me was?
The other one, how the locker room looks like after the relegation, how the team feels.
Of course, it's a very difficult and very complicated situation. Nobody wanted to be in this situation. Nobody expect also that it could happen in the end. And the point is that the players are sad. They don't like this what happened, of course. But in the end, we have to try to see the light, or that the light is going to be again out in the tunnel, and then this is something that we are working for this. It's a difficult moment for to find this kind of motivation, but of course, in the daily job or in the daily drills, step by step, we are a little bit more out of this sadness.
Jest to oczywiście bardzo trudny moment dla całej drużyny, ponieważ nikt tego nie chciał, nikt się tego nie spodziewał, że tak to się wszystko skończy. Oczywiście w szatni panuje ogólne przygnębienie, smutek, ale trzeba znaleźć jakieś światełko w tunelu, jakieś pozytywne strony i nad tym się skupić, pracując po prostu dzień po dniu nad tymi elementami, próbując z tego impasu się wydostać. A odnośnie pytania o piłkarza, no to jakby w przekroju całego sezonu tych piłkarzy pojawiało się na konferencji po prostu bardzo dużo. Gdzieś tam w innych klubach nie jest to standard, czy przed, czy po konferencji oni się pojawiają. Dzisiaj postanowiliśmy, że nikogo, będzie sam trener, w przyszłym tygodniu będą piłkarze normalnie, tak samo przed Piastem, więc tutaj się nic nie zmienia.
Ja wrócę do swojego poprzedniego pytania. Tam było pytanie o listę pozytywną, a teraz pytanie o listę negatywną. Czy są zawodnicy wskazani przez klub, czy wskazani przez trenera, na których trener się zawiódł, których trener już nie zamierza obsadzać w trzech ostatnich meczach?
The question is about the list of the players who you feel that you are Pointed off, and you are not going to pick them for the last three games.
Well, in the end, every player has different points, different future, different present. Of course, some of them now they are not allowed to play for the cards. Some of them, they are still injured. Some of them, the club is maybe they want that they stay here. Some of them, they are young. Every player has different approach, and for that we are going to use some of them, and some of them we are not going to use. It's a programmation or a planification also for the aims that I explained before that we needed to achieve.
Każdy zawodnik jest w innej sytuacji. Niektórzy <clears throat> nie mogą grać przez kartki, niektórzy nie mogą grać przez kontuzję. Niektórymi klub wiąże przyszłość, z niektórymi klub nie wiąże przyszłości. Chcemy użyć, tak jak już wcześniej mówiłem, tych zawodników, aby ten zespół po prostu zoptymalizować, tak? Żeby ta jedenastka była jak najlepsza na te trzy mecze.
I o ile mogę prosić, nie chodzi mi o jakąś długą wypowiedź, a najlepiej w punktach pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Zdaniem trenera przyczyny, dla których Lechia musi spaść z Ekstraklasy. Za ten okres oczywiście, jak trener pracuje. Dziękuję bardzo.
It's a task about maybe if you would like in points 1, 2, 3, 4, 5, the reasons why the team was relegated, why it happened, what it happened. If you would like. If you would like.
Well, I think you know me. I'm clear. I try to be and to explain everything from the heart and from the truth. When it happened, not only here, in every place in the world, it's not just one factor. It's not just the coach. It's not just the players. It's not just the luck or unluck or these kind of things. You know, I think that one of the biggest points in my opinion is the unluckiness of injuries. You know, we have many injury players, we have many problems, and not only as a muscle problems, also with injuries with when they are knocking, you know, when they are crashing with the players, you know, this kind of things. I think that It's a big problem, not only for the match, because you don't have the 25 players that you can have. Also in the training sessions, you cannot make one match 10 against 10 because you don't have these players, or you are putting players in a different position that they are used to play for to make this kind of drills. And in the end, one of the points that I find from the beginning, since I'm 1 month or 6 weeks here, is this is one of the biggest points. And another point is also that I consider that we should score more goals that we could do it. I see with the goal expected, we are higher than the goals that in the end we could score.
Zdążyliście mnie już poznać. Mówię zawsze od serca, mówię tak jak uważam, tak jak jest. W każdym klubie, nie tylko w naszym, o tego typu sytuacjach decyduje więcej niż jeden element. Nie jest to tylko trener, nie jest to tylko szczęście czy nieszczęście. W naszym przypadku jednym z takich najważniejszych elementów był to status i ilość i liczba tych kontuzji, które mieliśmy w zespole. To, jak sami dobrze wiecie, uniemożliwia w dłuższej perspektywie przeprowadzenie pewnych zajęć, nawet na treningu, stworzenie, wykorzystanie wszystkich zawodników, aby mogli ze sobą konkurować. Na przestrzeni tych 6 tygodni jest to jeden z tych najważniejszych elementów. Oczywiście wiemy też, że <clears throat> ten stosunek strzelanych przez nas bramek do tych oczekiwanych był znacznie niższy. Powinniśmy byli być bardziej skuteczni.
Dzień dobry, <clears throat> Tomek Galiński, Wirtualna Polska. To ja tak trochę odnosząc się do tego pytania, bo trener wspomniał, że mówi od serca szczerze, to chciałbym zapytać o te plotki, które się pojawiły w ostatnich dniach, jakoby zawodnicy mieli duże zaległości w wypłatach. Czy to jest tematem w szatni, czy to wpływało na grę i jak wygląda sytuacja trenera? Czy trener po prostu dostaje wynagrodzenie na czas? Dziękuję.
Everything affect everything. Of course, some players could affect a little bit more, some of them could affect a little bit less. This is, in the end, is We are professional. We are some of them or some of the staff also. We are from another cities. We are moving here, and this is a very, for my opinion, is a very important point also. Not the only one, but it's also an important point that could affect also in the performance of the players. My situation right now is that I'm focused in the next match 100%. This is what I want. This is how I focus, and this is what I want to do.
Tak jak trener powiedział, wszystko wpływa na to, jakie jest podejście niektórych zawodników. Niektórzy odczuwają to bardziej, niektórzy odczuwają to nieco mniej, ale wszyscy na samym końcu jesteśmy profesjonalistami. Również to, że gdzieś tam pochodzimy z różnych stron, ma też swój wpływ na to. Z mojej perspektywy ja jestem w 100% skupiony na tym, co przed nami, czyli na następnym meczu. Czy mamy jeszcze pytania do trenera? Jeśli nie, to możemy sobie skończyć. Bardzo dziękuję wszystkim za udział. Dziękuję, panie trenerze. Thank you, coach. I do zobaczenia.